Witam wszystkich kibiców, pasjonatów Górnika Zabrze.
Szaliki, bilety, proporczyki, zdjęcia to tylko część pamiątek z wyjątkowej kolekcji związanej z Górnikiem Zabrze, którą można podziwiać w Zabrzańskim Muzeum Miejskim. Kolekcjoner to wystawa, która na pewno ucieszy niejednego z fanów Górnika Zabrze.
Rok temu dokładnie jako dział sportu wpadliśmy na pomysł, żeby pokazać kolekcję Grzegorza Pawłowskiego. Jak wiemy, jest stulecie miasta, więc chcieliśmy stworzyć kolekcję taką troszeczkę niekonwencjonalną, czyli pokazanie historii Górnika przez pryzmat tego, co zebrała jedna osoba. Grzegorz w swojej kolekcji posiada okulary Henryka Hajduka. Był to trzykrotny mistrz Polski z Górnikiem Zabrze, wcześniej grał w Ruchu Chorzów i przeszedł właśnie z Ruchu do Górnika i był to pierwszy taki transfer tutaj do tych klubów. Pan Hajduk jako jedyny, nieliczny grał w tych okularach. Są takie historie, że nawet w pewnym meczu te okulary zgubił, piłkarze tych okularów mu szukali. No i Grzegorz posiada to w swojej kolekcji. Dla nas, dla muzealników jest to bardzo cenna pamiątka.
Piękno sportu wyraża się w emocjach, a te emocje są nie tylko na zdjęciach, ale i na pamiątkach, które udało się naszemu kolekcjonerowi zgromadzić. A jednocześnie pokazuje on, że warto zachować w pamięci to, co ma wartość dla nas i dla przyszłych pokoleń, a taką wartością ponadczasową jest nasza marka Górnik Zabrze.
Pamiątki związane z zabrzańskim klubem pan Grzegorz zbiera od wielu lat.
No, zacząłem zbierać gdzieś jakieś 30 lat temu. Na pierwszym meczu byłem z Bayernem Monachium z ojcem i potem dostałem tam proporczyk, dostałem talerz z tego meczu, bilety, potem się zbierało. Najpierw zbierałem bilety, nie segregowałem tego, później wpadłem na pomysł, żeby to ułożyć wszystko datami od najstarszego do teraz. Biletów mam wszystkich 8400 bodajże, programów Górnika 500, szalików 60, afiszy meczowych z Górnika Zabrze 160 sztuk dokładnie, bo to liczę, mam wszystko policzone. Kolekcjonowanie to mi się wydaje, że jest bardzo fajna sprawa, no i polecam najmłodszym. Tego się nie da już potem wyrzucić i zrezygnować z tego.
Jestem pod ogromnym wrażeniem kolekcji właśnie pana Grzegorza. Ogrom pracy jego, ale też i tego kolekcjonowania, bo każdą pamiątkę trzeba zarchiwizować i przechować. I to jest bardzo cenne dla nas, dla mieszkańców, dla ludzi związanych z Górnikiem i przede wszystkim dla kibiców.
Wiemy, jak Kibice żyją Górnikiem. Jeżeli tutaj na to się patrzy, to są jeszcze po prostu inne emocje, inne poczucia, no i może jeszcze to wyciągnie, nie wiem, 1, 5 albo 10%, żeby więcej tej motywacji było.
Są tu naprawdę perełki, które można zobaczyć. Ja gorąco, gorąco gratuluję autorowi wystawy, panu Grzegorzowi Pawłowskiemu. Gorąco gratuluję Muzeum Miejskiemu za inicjatywę i bardzo jako klub się cieszymy, że Górnik jest w przestrzeni i że Górnik dalej tak inspiruje, że nawet wystawy muzealne mogą na cześć Górnika powstawać.
Najważniejsze w życiu to mieć pasję, która bardzo często staje się odskocznią od szarej rzeczywistości i jak widać pasją można dzielić się z innymi.